Cześć, tym razem nadajemy do Was z kraju kwitnącej wiśni, czyli z Japonii. Będziemy tutaj testować nową platformę Subaru, na której zostaną oparte wszystkie przyszłe modele tej marki. Premiera odbywa się w dość wąskim gronie, bo okazuje się, że Autocentrum jest jedyną redakcją z Polski, która będzie miała okazję poprowadzić trzy prototypy, które przygotował tutaj producent i zobaczyć, jak będą prowadziły się przyszłe modele marki. Postaramy się już Wam pokazać wszystko to, co jest związane z nową architekturą Subaru. Powiemy, jak ten samochód jeździ i czego się spodziewać w przyszłości po tej marce. Zapraszam.
Zmian względem poprzedniej platformy jest naprawdę sporo i nawet nie chodzi o ich liczbę, a o skalę. Subaru mówi o poprawie poszczególnych cech na poziomie siedemdziesięcio czy nawet stuprocentowych wzrostów. By opisać wszystkie nowości, musielibyśmy dość mocno zagłębić się w temat sztywności i wytrzymałości materiałów, jak również rozwiązań, które wpływają na prowadzenie i bezpieczeństwo pasywne. Przede wszystkim zmienił się kształt płyty podłogowej. Została przesunięta nieco do przodu, a w przekroju poprzecznym pojawiły się nowe wzmocnienia. Słupek B, na którym w dużej mierze opiera się górna część nadwozia, został wtłoczony w płytę, dzięki czemu znacznie wzmocniono odporność na uderzenia boczne przy zachowaniu podobnej masy pojazdu. Jeśli chodzi o stabilność podczas jazdy na wprost, wykonano spory krok naprzód.
Największą zmianą są te płyty. Ich wcześniej tutaj nie było w ogóle. W tym momencie, kiedy pojawiły się tutaj, znacząco wpłyną na to, jak bardzo sztywne będzie zawieszenie i jak sztywna będzie baza dla amortyzatorów, co jest bardzo ważne z tego punktu widzenia, że im mniej ruszają się te elementy, tym bardziej możemy kontrolować to, w jaki sposób pochłaniane są nierówności. Zmiany sięgnęły też układu kierowniczego. Kierownica ma nieco inny kształt, który ma lepiej leżeć w dłoniach i zmieniono też przełożenie układu kierowniczego na nieco bardziej bezpośrednie. Przy czym wrażenie jest takie, że to przełożenie nadal nie jest tak bezpośrednie jak na przykład u niemieckiej konkurencji, ale tam często to przełożenie jest zmienne. Im szybciej jedziemy, tym większe jest przełożenie, dzięki czemu mniejsze ruchy kierownicą przekładają się na większe ruchy kół. Tutaj przełożenie jest stałe, więc być może musimy się tą kierownicą nakręcić nieco więcej, ale też to prowadzenie jest nieco bardziej przewidywalne.
W nowym zawieszeniu stabilizator tylnej osi został przesunięty do przodu i przytwierdzony bezpośrednio do konstrukcji nadwozia, zamiast, jak wcześniej, ramy pomocniczej.
W ten sposób ograniczono przechyły nadwozia o pięćdziesiąt procent. Z tyłu poprawiono też geometrię, przez co praca zawieszenia będzie bardziej przewidywalna. Tych zmian jest oczywiście więcej, ale zostawmy teorię i to, o czym każdy może przeczytać. Zajmijmy się tym, co nie każdy będzie mógł przeżyć. Pora się przejechać.
Dotarliśmy na trasę testową. To są samochody, którymi będziemy jeździć. Jak widać, jest to nowe Subaru Impreza. Tego samochodu jeszcze nie ma w Polsce, ale być może w przyszłości jeszcze do nas dotrze. Jaki jest cel naszej wizyty? Otóż już siódmego marca w Genewie zostanie zaprezentowany nowy samochód Subaru, Subaru X V. Ten samochód będzie oparty właśnie o tę platformę, czyli dzisiaj będziemy mogli już Wam powiedzieć mniej więcej, jak ten samochód będzie się prowadził, zanim zrobią to inni. Za chwilę poprowadzimy Subaru, także zajmuje miejsce za kierownicą i nie ma kierownicy. Jest z nami pan Witold Rogalski, prezes Subaru Polska, który wprowadzi nas nieco bliżej w, we wszystkie szczegóły techniczne, które znajdują się w tej platformie i w tym samochodzie.
Kompletnie nowa platforma dla samochodu zawsze jest dla producenta dosyć sporym wyzwaniem. Zarówno kwestia ekonomii, krótko powiedziawszy, jak to nam będzie wyglądało pod kątem kosztów produkcji, pod kątem bezpieczeństwa, także przewidywania tego, jak w przyszłości będą nowe normy, nie tylko te, które są obligatoryjne, ale także i te, które są wymagane przez najróżniejsze instytucje testujące, będą wpływały na konstrukcję samochodów. Ale także oczekiwania klientów, jeżeli chodzi o, o zarówno prowadzenie, jak i komfort. Jak doskonale wiadomo, no, samochody wyścigowe są bardzo twarde, są też odpowiednio szybsze. W przypadku normalnych cywilnych aut musimy myśleć o pewnych kompromisach, czyli twardość zawieszenia, ale jednocześnie precyzja sterowania, a tym bardziej, że w przypadku Subaru ta precyzja prowadzenia samochodu, szybkość, jaką możemy osiągać w zakrętach, czyli w związku z tym też ten margines bezpieczeństwa, który nam pozostaje, są elementami bardzo istotnymi. To są te elementy, które można nazwać genami de facto tej marki.
Połączenie tych elementów doprowadziło do skonstruowania nowej platformy, która umożliwia nie tylko to, aby docelowo w zależności od potrzeb stosować różne jednostki napędowe, krótko powiedziawszy platforma, która może zaakceptować zarówno klasyczne silniki spalinowe, jak również innego rodzaju jednostki napędowe, czy to silniki elektryczne, czy też hybrydy. Jest na tyle uniwersalna, że wszystkie te rzeczy będą możliwe. Poprzez stosowanie tego nowego rozwiązania mamy zarówno zwiększone bezpieczeństwo pasywne, krótko powiedziawszy ewentualne crash testy. Mówiąc najbardziej obrazowo, chodziło o to, aby przepływ sił, które powstają przy, przy zderzeniu z przeszkodą, przeprowadzić w sposób najbardziej płynny, tak aby nie powstawały jakieś węzły, punkty, gdzie kumulacja tychże sił spowoduje odkształcenia niechciane. To zostało odpowiednio wykonane poprzez wprowadzenie konstrukcji zasadniczej jednostki tej klatki bezpieczeństwa, tak to nazwijmy, która w tej chwili jest bez załamań, tylko potrafi rozdzielać te siły odpowiednio tak, aby zasadnicza struktura samochodu, czyli kabina, to gdzie nasze życie się znajduje, pozostawały przy najbardziej wysokich obciążeniach, miały możliwości nienaruszone. Tu mamy dosyć wyraźną poprawę w stosunku do dotychczasowej konstrukcji, pomimo tego, że już ta we wszystkich testach jak do tej pory wychodziła nie tylko obronną ręką, ale zasługiwała także na wyróżnienia w postaci Best Safety Pick, jak również N C A P, Euro N C A P, A N C A P, J N C A P i tak dalej. Stąd też możemy przyjąć, że bezpieczeństwo pasywne znajdzie się na jeszcze wyższym poziomie. Jak to połączyć z kolei z kwestiami związanymi z prowadzeniem? Punkty mocowania zawieszenia zostały do tego dopasowane, a również pewne elementy konstrukcyjne. Ten klasyczny konflikt pomiędzy komfortem a sportowym prowadzeniem, precyzją prowadzenia także został dosyć dokładnie rozpatrzony. I między innymi jednym z tych elementów, które na to wprowadziły, jest chociażby to, że stabilizator, który do tej pory był mocowany z tyłu do ramy pomocniczej, w tej chwili, w tej nowej platformie jest mocowany bezpośrednio do konstrukcji samochodu, co oczywiście zwiększa nam precyzję funkcjonowania tylnego zawieszenia. Poprawiona została też geometria zawieszenia z przodu, tak aby ta precyzja sterowania, nie wnikając już w tej chwili w samą geometrię zawieszenia i punktów przecięcia linii, która jest stworzona przez amortyzator, czyli właściwie kolumnę MacPhersona, z osią, która przenosi siły od, bezpośrednio od koła, był jak najbliżej, jak najmniejsze ramię. Dzięki temu mamy szybsze reakcje układu kierowniczego, jednocześnie bez zakłócenia podstawowej historii związanej z komfortem. Nowa platforma umożliwia też dalsze obniżenie położenia środka ciężkości, który w tej chwili w stosunku do normalnej, dotychczasowej konstrukcji został obniżony niby niewiele, gdyż zaledwie o pół centymetra. Ale tego typu rozwiązanie znowu powoduje, że w połączeniu z pozostałymi historiami kąty przechylenia nadwozia są bardzo minimalne, a to z kolei, jak doskonale wiemy, powoduje, że wszystkie koła znajdujące się na podłożu pracują w podobny sposób. Im mniejszy kąt przechylenia się nadwozia, tym bardziej zrównoważone jest obciążenie kół wewnętrznych i zewnętrznych, a to nam zapewnia optymalne możliwości trakcyjne, jak i pewność prowadzenia.
Trzeba przyznać, że nadwozie praktycznie się nie wychyla. Zaraz będziemy mieć sekcję trochę ostrzejszych zakrętów i to, jakie to podwozie jest w stanie zapewnić, to jak, jaką przyczepność jest to podwozie w stanie zapewnić, jest naprawdę, naprawdę robi to wrażenie, a to nawet nie jest jeszcze samochód sportowy, tylko jest to zwykła cywilna impreza. Koła, opony nadal nie chcą piszczeć. Jest naprawdę dobrze. To może trochę mocniej zahamujemy. Faktycznie skrócono skok pedału hamulca, co, ale jednocześnie <clears throat> miało to poprawić naszą kontrolę nad hamowaniem i faktycznie nawet kiedy hamujemy bardzo mo- mocno, delikatne ruchy na hamulcu pozwalają trochę lepiej jeszcze zarządzać tą masą. Ta stabilność prowadzenia, którą oferuje właśnie Subaru, pozwala
Lewy nawet.
naprawdę czuć się bezpiecznie i pewnie, nawet kiedy jedziemy bardzo szybko. Więc wygląda na to, że niezależnie od rodzaju nadwozia wrażenia będą dość mocno sportowe. Zająłem teraz miejsce w Subaru X V, dzięki czemu będziemy mieć porównanie pomiędzy tym, jak prowadzi się samochód oparty o nową architekturę, a jak prowadzi się samochód zbudowany jeszcze według poprzednich koncepcji, poprzedniej koncepcji.
Oczywiście ciężko jest porównywać te samochody jakoś bezpośrednio, bo Impreza jest jednak niżej zawieszona, tutaj prześwit jest trochę wyższy, ale prześwit będzie wpływał tak naprawdę na to, w jaki sposób samochód będzie pokonywał te dłuższe nierówności, gdzie, gdzie jest potrzebny większy skok amortyzatora, ale jednak skok amortyzatora nie jest w Subaru problemem, bo to, że dzięki silnikowi Boxer i tym wszystkim innym rozwiązaniom środek ciężkości jest położony bardzo nisko, producent może sobie pozwolić na dłuższy skok amortyzatora, dzięki czemu lepiej radzi sobie z nierównościami, a nadal bardzo dobrze prowadzi się w zakrętach. X V prowadzi się jak na suwa bardzo dobrze, te wychylenia nadwozia nie są jakoś szczególnie duże, ale skok pomiędzy tym, co czuję w tym samochodzie, a co czułem przed chwilą jadąc nową Imprezą, to jest skok jakościowy, to jest kompletnie inne prowadzenie. Kiedy tutaj jadę teraz trochę szybciej, słyszycie już, jak piszczą opony. Impreza nawet jeszcze nie zaczynała się rozgrzewać. To było, to jest niesamowite, jak samochód, który nigdy nie miał być sportowy, który ma być po prostu takim miejskim sedanem czy tam hatchbackiem i jak daleko jest przesunięta granica przyczepności dla tamtego samochodu. I oczywiście to bardzo fajnie można wykorzystać na torze, kiedy zakręty są naprawdę ostre i chcemy pojechać po nich naprawdę szybko. To, że ta przyczepność w nowym Subaru jest tak duża, nie tylko ma wpływać na to, żeby ten samochód był przyjemny w prowadzeniu, bo jest, ale to bardzo podnosi tak zwane bezpieczeństwo pasywne, bezpieczeństwo, które płynie z niczego innego, jak z tego, jak przewidywalny jest samochód w zakręcie i jak pewnie będzie pokonywał zakręty, jeśli na przykład kierowca się zagapi i wejdzie w zakręt zbyt szybko. Zbliżamy się do testu łosia, gdzie być może nie będzie tego widać tak dokładnie, ale jadę teraz, niech będzie z prędkością siedemdziesiąt na godzinę. Lewo, prawo, prawo, lewo. I trochę mnie kontrola trakcji tutaj zaczęła hamować, bo być może zrobiłem to trochę zbyt agresywnie. Ale mimo wszystko wychylenia nadwozia nie były jakieś tragiczne. Oczywiście one się pojawiały, ale w niedużym stopniu. Jeśli X V o podniesionym zawieszeniu wychyla się mało, to w przypadku Imprezy, czyli w przypadku nowej architektury, miałem wrażenie, że ten samochód w ogóle się nie przechyla. I bardzo dobrze się złożyło, że mamy też możliwość porównania nowego samochodu ze starym, bo Ja jestem naprawdę pod wrażeniem. Tak więc jeździliśmy Imprezą i jeździliśmy X V, które stoi tam w oddali. Porównując to, jak te samochody się prowadzą, możemy powiedzieć, że przeskok pomiędzy odchodzącym X V a nową Imprezą, czyli też X V, który dopiero nadchodzi, możemy powiedzieć, że różnica jest kolosalna. Naprawdę zobaczymy w niedalekiej przyszłości, bo już za miesiąc, jak ten samochód będzie wyglądał, ale już teraz możemy powiedzieć, że na pewno będzie się bardzo dobrze prowadził. Czas już niestety pożegnać się z Japonią. Czym nas zaskoczyła? Być może tym, że poziom samochodów, które można tu spotkać, nie odstępuje w ogóle tym, które można spotkać na przykład w Dubaju. Zszedłem wczoraj na parking hotelowy i ku mojemu zasko- zaskoczeniu zauważyłem tam, że Aventador czy Rolls-Royce to są po- pospolite samochody, bo dosłownie w co drugim garażu stał taki samochód. To jest po prostu niesamowite. Ale co jeszcze mogę powiedzieć na temat Subaru? Subaru w dwa tysiące szesnastym roku sprzedało milion samochodów na całym świecie. W Europie to było jakieś czterdzieści tysięcy, w Stanach dla porównania sześćset tysięcy, więc nie jesteśmy dla nich pierwszym rynkiem. Ale chcą cały czas zwiększać tą swoją sprzedaż i wydaje mi się, że przy tych zmianach, które zaszły w nowej płycie w S G P, przyszłość Subaru być może nadal będzie przyszłością producenta samochodów dość niszowych, ale na pewno pomoże im realizować ich cele. Także żegnam z Japonii. Sayonara.